A jednak to nie był tylko sen. Ta historia wydarzyła się naprawdę. W moim życiu wyglądała ona tak. Właśnie tutaj, w tym miejscu, 2 lata temu leżałem przed przyjęciem święceń kapłańskich. Była wtedy śpiewana litania do Wszystkich Świętych. Powiem szczerze, że nawet jej nie słuchałem. Dlaczego? Dlatego, że słuchałem pewnej myśli, która mi się pojawiła w głowie. Myśl była taka, że Pan Bóg właśnie w tym momencie bierze mnie na swoje ramiona. Nie ukrywam, że się bałem. Przychodziły jakieś wątpliwości. I w myślach widziałem, jak Pan Bóg bierze mnie na swoje ramiona, na swoje barki i mówi tak. Niezależnie od tego, czy się boisz, czy masz wątpliwości, czy myślisz, jak to będzie, to wszystko się dokona. Ja Cię przez to wszystko przeniosę. I będę Cię niósł, nigdy Cię nie opuszczę. I powiem Wam, że nigdy mnie nie opuścił. Kiedy właśnie na ekranie nieba przypominam sobie te 2 lata kapłaństwa, które są za mną. Momenty, kiedy było ciężko, kiedy nie potrafiłem prosić o pomoc, to Pan Bóg we mnie wołał i prosił innych o pomoc. Nieraz przez łzy. I zawsze stawiał ludzi, którzy rzeczywiście mi pomagali wracać do modlitwy, do spowiedzi, do prawdziwego życia. I powiem Wam jedno, że ta historia też się wydarzyła albo się wydarzy w Waszym życiu, w Twoim życiu. W Twoim życiu też są ślady Boga. Zrób tylko jedno. Bądź szczery względem Boga, drugiego człowieka, względem swojego przyjaciela.
Ślady Boga. Pan Bóg w Twoim życiu też zostawił swoje ślady.